Witam wszystkich serdecznie. Dziś spotykamy się w siedzibie firmy Timac Agro Polska. Będziemy rozmawiać z panią prezes zarządu, panią Agatą Stolarską. W tym roku obchodzicie Państwo piętnastolecie firmy. Proszę nam przybliżyć um, historię Timac Agro i powiedzieć kilka najważniejszych wydarzeń, które się zdarzyły w tym okresie.
Dzień dobry Państwu. Faktycznie w tym roku mamy okrągłą rocznicę, piętnastą. Jest mi aż trudno uwierzyć, że to już piętnaście lat minęło. W roku dwa tysiące piątym tak naprawdę najważniejszym wydarzeniem roku była śmierć papieża drugiego kwietnia. Myślę, że to wszystkich naznaczyło i był to dokładnie dzień, w którym podpisywałam umowę wynajmu pierwszego naszego biura, które znajdowało się na skraju w zasadzie Lubonia i Poznania, na ulicy, która miała przyjemną nazwę Ustronna i faktycznie była tak ustronna, że nikt nie był w stanie jej znaleźć, ponieważ była właśnie w połowie w Poznaniu, w połowie w Luboniu. Także pierwsze w ogóle nasze problemy firmowe polegały na tym, żeby ktoś do tej firmy w ogóle dojechał na rekrutację, z umową, oświadczenie różnych usług, media, także bardzo burzliwy okres. W dwa tysiące piątym roku w maju zatrudnialiśmy pierwszych pracowników. Pamiętam pierwsze rekrutacje, które dzisiaj tak już nie jest, trochę rynek pracy się zmienił, ale pamiętam, że nasze pierwsze, na pierwsze ogłoszenie Timac Agro Polska odpowiedziało prawie trzysta osób. Mieliśmy pierwszą rekrutację, na, na tej rekrutacji mieliśmy osiemdziesięciu kandydatów. To były dosyć szalone czasy. I myślę, że to właśnie ten moment taki, gdzie wszystko się wydarzało jednocześnie, powodował to, że tak naprawdę mieliśmy mnóstwo energii, wszystko musieliśmy zbudować od początku i dlatego dołączali do nas ludzie, powiedziałabym, wyjątkowi. I część z nich nadal u nas pracuje, z czego jestem bardzo zadowolona, między innymi ja jestem tutaj od początku. Też w ramach takiej anegdoty, faktycznie w, w dwa tysiące piątym roku jako dwudziestoośmioletnia kobieta, dziewczyna, nie wiem, dzisiaj ta granica się już przesuwa, w zasadzie ja do moich koleżanek po czterdziestce mówię dziewczyny, chociaż no, jesteśmy kobietami. Miałam przede wszystkim taki problem, że bardzo często jak się umawiałam na spotkania biznesowe, to często, no zwłaszcza panowie, muszę przyznać, myśleli, że jestem asystentką i bardzo często jak przychodzili na spotkania do siedziby, to mówili mi, ale wie pani co, proszę mnie zaanonsować do pani prezes, bo prawdopodobnie wyobrażali sobie, że musi być to osoba o wiele starsza, więc ja pamiętam, że w tamtych czasach desperacko wręcz chciałam się postarzeć, nawet zaczęłam nosić okulary zerówki.
Teraz jest odwrotnie, teraz nie mam okularów <laughs> i chciałabym wyglądać młodziej, ale dużo się zmieniło, natomiast muszę powiedzieć, że nadal w naszej firmie pracują wyjątkowi ludzie, bo projekt i produkt, produkty, które mamy w naszej ofercie, też takiego wsparcia potrzebują. Wyjątkowych ludzi i wyjątkowego wsparcia. Jednym z najważniejszych wyznań, wyzwań w dwa tysiące piątym roku było w ogóle stworzenie oferty dobranej do specyfiki naszego rynku. I pamiętam, jak umówiłam się z profesorem Grzebiszem, szukałam go na uniwersytecie i myślał, że jestem studentką, że przyszłam po wpis do indeksu. I był bardzo zdziwiony, że w ogóle przychodzę do niego i zapraszam go na wyjazd do Francji, żebyśmy mogli razem skomponować pierwsze składy produktów przeznaczonych na rynek polski. To taka może anegdota, ciekawostka. Do dziś z, paniem, z panem profesorem współpracujemy. Jeśli to ogląda, to pozdrawiam serdecznie. Pierwsze produkty faktycznie były efektem współpracy z Uniwersytetem Przyrodniczym tutaj w Poznaniu.
W ostatnim czasie zaszły zmiany organizacyjne w firmie. Czy może nam Pani przybliżyć, jakie to były zmiany i co one miały na celu?
Zmienili, zmieniło się kilka rzeczy. Zmieniliśmy siedzibę naszej firmy, ponieważ wcześniej mieliśmy biura i bardzo mocno współdziałaliśmy z naszą firmą siostrzaną, która z firmą Hypret, która w międzyczasie została przejęta przez fundusz inwestycyjny Kersia, w związku z czym to też, ponieważ mieliśmy dużo zespołów wsparcia wspólnych, te zmiany zaczęły, te zmiany były dosyć widoczne w naszych strukturach, zwłaszcza administracyjnych. Także nowa siedziba. Zmieniliśmy też troszeczkę podejście do sprzedaży w terenie, a dokładnie to, że nie mamy już odrębnego zespołu przeznaczonego do sprzedaży produktów zootechnicznych, także każdy doradca techniczno-handlowy Timac Agro Polska jest w stanie i szkoli się i ma wiedzę z zakresu zarówno żywienia roślin i zwierząt. Myślę, że to jest też bardzo duża zmiana. Chcemy podchodzić kompleksowo. Kiedyś tak już było. Postanowiliśmy wydzielić te dwie branże. Okazuje się, że jednak bardzo dużo gospodarstw nadal potrzebuje wsparcia w obu W obu produk- w obu częściach w zasadzie produkcji i jest to, i są to naczynia połączone. Dlatego postanowiliśmy wrócić do tego modelu, z którym zaczynaliśmy, bo jest on po prostu bardziej skuteczny i efektywny, nie tylko sprzedażowo, ale też z punktu widzenia gospodarstwa. To są chyba takie najważniejsze zmiany. Tak, poza tym nadal się rozwijamy, zatrudniamy coraz więcej ludzi w dziale sprzedaży, coraz więcej skupiamy się bardzo na doradztwie, szkolimy ludzi z zakresu serwisowania też pól, upraw, rozwijamy mocno produkty przeznaczone do upraw sadowniczych, warzywniczych. Myślę, że to pokrótce najważniejsze zmiany.
Jesteśmy w okresie pandemii. Czy i w jaki sposób pandemia wpłynęła na funkcjonowanie firmy? Czy były jakieś zwolnienia, czy były przymusowe urlopy? Jak sobie Państwo z tym radzicie?
Ja muszę powiedzieć, że to jest w ogóle dosyć ciekawe, ciekawe zjawisko i jest, jak w przypadku każdych wyjątkowych sytuacji, pewnie tyle samo plusów, co minusów. Staramy się szukać plusów. Nie było żadnych ani zwolnień, ani przymusowych urlopów, ponieważ tak jak zresztą nasze hasło pandemiczne głosi, rolnictwo się nie zatrzymuje, więc my też się nie zatrzymujemy. Nasi klienci nadal produkują żywność, nadal potrzebują doradztwa, a my tak się zorganizowaliśmy, żeby móc z nimi nadal współpracować. Bardzo dużo oczywiście komunikacji, współpracy poszło, mówiąc kolokwialnie, w sieć, czyli postawiliśmy na kontakt poprzez media społecznościowe, poprzez różnego rodzaju webinary, odbyły się szkolenia zootechniczne i powiem szczerze, że cieszyły się dużym zainteresowaniem i wydaje mi się, że wszyscy po prostu nauczyliśmy się wielu rzeczy, nauczyliśmy się obsługiwać rzeczy, do, narzędzia, do których mieliśmy jakąś niechęć wrodzoną lub nabytą, czyli wszystkie oprogramowania, wszystkie możliwe sposoby docierania do siebie zdalnie, kontaktowania się zdalnie i powiem szczerze, dosyć dobrze to wypaliło. Oczywiście każdy miał do wyboru i każdy mógł wybrać, czy będzie się kontaktować, czy będzie się przemieszczał w terenie, oczywiście w sposób bezpieczny, czy też będzie pracował zdalnie. Także część pracowników wybrało takie rozwiązanie, a część kontynuowało wizyty w terenie, wizyty na polach klientów, bo powiem szczerze, chyba na polu jest o wiele bezpieczniej niż w markecie, czy też w parku w pewnym <laughs> momencie. Myślę, że w pewnym momencie wszyscy się bardzo tego przestraszyliśmy. Staraliśmy się też wesprzeć wszystkich w tej sytuacji. Zrobiliśmy, zorganizowaliśmy taką akcję właśnie wyposażania naszych klientów w maseczki, w takie zestawy, powiedzmy właśnie jak się wychodzi na spacer, wychodziło, bo chyba teraz już jest troszeczkę lepiej, na spacer lub do sklepu po zakupy.
Ze sprayem też właśnie na bazie alkoholu. Tak, żebyśmy wszyscy czuli się w tych kontaktach, jeśli były bezpośrednie, bezpiecznie. Dzisiaj powoli wszyscy wracają do, do biura, do spotkań. Myślę, że w ogóle ten okres, przynajmniej dla mnie osobiście, mam takie spostrzeżenie, odznacza się taką sporą dawką życzliwości. Ludzie po prostu w, w pewnym momencie, strach na pewno gdzieś łączy, mobilizuje, stali się dla siebie życzliwsi i wydaje mi się, że to zarówno w takich stosunkach zawodowych, jak i prywatnych można było zobaczyć.
Proszę przypomnieć nam kilka flagowych produktów, na których wzrastała firma oraz w jaki sposób w tym utrudnionym czasie będziecie promować swoje nowe produkty.
Flagowym produktem i zresztą pierwszym, który był sprzedawany na naszym rynku, ostatnio gdzieś odgrzebałam zamówienie z dwa tysiące piątego roku, to było pierwsze zamówienie, mam je w ramce, to produkt Fizjomax, który do dzisiaj mamy w ofercie, wysokoreaktywne wapno pochodzenia morskiego. To był produkt faktycznie przełomowy, który przede wszystkim pokazywał naszą ekspertyzę i specjalizację w takim startowym odżywianiu roślin i mówił o, rozwo- znaczy o rozwoju korzeń, korzenia i w zasadzie łączył wszystkie takie najważniejsze cechy produktu innowacyjnego. Drugim produktem, który również do dzisiaj mamy w ofercie, był produkt azotowy Sulfamo, produkt, który jest jedynym tego typu produktem na rynku, był absolutną nowością, wprowadzany poprzez konkurs, dosyć ciekawy konkurs, gdzie można było wygrać takie bardzo specyficzne żółte Skody Fabie. I do dzisiaj u naszych klientów, ostatnio widziałam w jednym gospodarstwie, nie będę cytować, Skoda cały czas działa, jeździ po polach, taka żółta, czasami przyciąga muszki, <laughs> to jedyny <laughs> może minus takiego żółtego koloru, ale faktycznie była to taka promocja ciekawa i na pewno zapadła w pamięci naszym klientom. Oczywiście promowanie w tej chwili, docieranie do klientów naszych jest utrudnione. Nie mamy, nie ma targów, nie ma pokazów polowych. To chyba jest nasza największa bolączka, tego najbardziej żałujemy. Także przenieśliśmy się do sieci i docieramy do naszych klientów, do naszych partnerów handlowych. Po pierwsze właśnie w ten sposób. Wprowadzamy w tej chwili na rynek nową, ulepszoną wersję naszego nawozu mikrogranulowanego Pink Start Boron, tak się produkt nazywa.
Do nawożenia rzepaku, ale nie tylko. I tu robimy właśnie akcję medialną, marketingową. Oczywiście mamy tą przewagę, że mając ponad stuosobowy zespół doradców techniczno-handlowych, docieramy na pola naszych klientów i możemy również przetestować te produkty i pokazać im, czy osobiście, czy wysyłając nawet taką fotorelację, czy filmik, możemy pokazać działania naszych produktów, nowego produktu na ich polach.
Minęło piętnaście lat funkcjonowania firmy. W jaki sposób chcecie Państwo uczcić ten okrągły jubileusz, bo niestety działania są ograniczone?
Tak, planowaliśmy różne działania związane właśnie z obchodami naszego jubileuszu, między innymi spotkanie dla naszych klientów, dla naszych klientów, zarówno rolników, jak i partnerów handlowych. Niestety z przyczyn oczywistych takie spotkanie nie może dojść do skutku, bardzo nad tym ubolewamy, ale postanowiliśmy przekuć tą frustrację na coś pozytywnego i przeznaczamy w tym roku fundusze, które mieliśmy zarezerwowane, budżet na właśnie obchody naszego jubileuszu. Cały budżet przekazujemy na wsparcie i taką formę podziękowania z naszej strony za to, co robią na co dzień nasi cisi bohaterowie, czyli Służba Zdrowia. Wybraliśmy piętnaście szpitali zakaźnych, skonsultowaliśmy z nimi najważniejsze ich potrzeby i przeznaczyliśmy środki na doposażenie tych szpitali, na zapewnienie tego, co w tej chwili jest najbardziej potrzebne. Oczywiście te potrzeby są bardzo zróżnicowane, to są czasami środki ochrony osobistej albo bardzo konkretny sprzęt diagnostyczny. Także w ten sposób chcemy dołożyć naszą cegiełkę, oddać trochę serca tym ludziom, którzy na co dzień sporo tego serca zostawiają nam wszystkim. Także
Trzeba przyznać, że przepiękny gest. A proszę nam powiedzieć, jakie ma firma plany na przyszłość?
plany na przyszłość. Kontynuujemy nadal powiększanie naszego zespołu handlowego, ponieważ chcemy docierać do jeszcze większej grupy producentów. Mamy plany związane z nowymi produktami. Na przyszły rok planujemy wprowadzenie nowej gamy produktów płynnej bio-, biostymulacji. W tym roku mamy jeszcze do wprowadzenia dwa produkty granulowane. Także wzbogacamy naszą gamę produktów azotowych oraz w tej chwili wprowadziliśmy na rynek nowy produkt mikro, mikrogranulat. Także chcemy cały czas kontynuować to, co nam dobrze wychodzi, czyli doradzać, współpracować z dystrybucją jeszcze bliżej.
I rozwijać się, bo z biznesem jest troszeczkę tak jak z jazdą na rowerze. Jeśli się stoi w miejscu, to można z tego roweru spaść, także pedałujemy do przodu.
Serdecznie dziękujemy za rozmowę. Życzymy dalszych sukcesów na rynku, a Państwa zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka w r p kropka p l, gdzie będziecie Państwo mogli zobaczyć filmik z nowościami Timac Agro Polska.